Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu naszego warkoczowego wyzwania. Dzisiaj naszym warkoczem bazowym jest rope, zwany też sznurem, liną, twistem. Jak zwał, tak zwał. Będzie to warkocz z dwóch części. Zrobimy go sobie w wersji klasycznej i dobieranej. Przypominam Wam, że na zdjęcia Waszych prac czekam na Instagramie z oznaczeniem mojego profilu oraz hashtagiem zaplatamzjul oraz na fanpage'u pod odpowiednimi postami promującymi każdy z dni wyzwania. Jeśli jesteście początkujący, zaplatacie tylko te warkocze, które Wam pokazuję. Jeśli jesteście bardziej zaawansowani, to tworzycie jakieś własne wizje na podstawie danego warkocza. A teraz przechodzimy do naszego dzisiejszego splotu. Klasyczny twist z dwóch części jest bardzo prosty. Dzielimy sobie nasze włosy na pół. Skręcamy te połówki wokół własnej osi w jednym kierunku, w tym samym kierunku obie. Ja skręcam je w moją prawą stronę, a następnie skręcamy je ze sobą w przeciwnym kierunku, czyli w lewo w moim przypadku. Dzięki temu, że pilnujemy tych kierunków, ten warkocz będzie się trzymał w formie sznura i nie rozplecie się. Pamiętajcie, żeby cały czas na bieżąco doplatać sobie, dokręcać sobie te nasze dwa pasma i skręcamy ze sobą wokół własnej osi w jedną i ze sobą w drugą. Jak skręcicie bardzo mocno obie połówki już na początku, to nie będziecie musieli pilnować tak, żeby je doplatać na bieżąco. Najważniejsze, żeby pamiętać, że obie skręcamy najpierw w tym samym kierunku, a potem ze sobą w przeciwnym. I zobaczcie, jak pięknie nam się tutaj zrobił sznur. I zobaczcie, dzięki temu, że te pasma sobie skręcaliśmy w jedną stronę i potem ze sobą w drugą stronę, w przeciwną, to ten sznur nam się trzyma w całości, nie rozwija się. Co mogłoby się stać, kiedy nie skręcilibyśmy tych połówek najpierw wokół własnej osi? Nawet na pewno by się to stało. Sznur nie będzie się trzymał, jeśli nie skręcimy wcześniej połówek włosów wokół własnej osi w jednym kierunku. A teraz dobierany twist. Ja zrobię go tak troszkę z boku, bo lubię go tak właśnie robić z boku, niekoniecznie na samym środku, ale Wy zróbcie go gdzie tylko macie ochotę. Wybieram sobie pasmo tam, gdzie chcę zacząć mojego twista, dzielę na pół. Skręcam obie połówki w jedną stronę wokół własnej osi. I teraz będę je skręcać ze sobą w przeciwnym kierunku. Najpierw skręcam raz bez dobierania. Teraz dobieram do każdej trochę włosów i skręcam je razem. To nie jest taki prosty ruch. Najlepiej zacznijcie od klasycznego twista i potem dopiero przejdźcie do dobieranego. I teraz do drugiej połówki też dobieram trochę luźnych włosów i skręcam je razem. Pamiętajcie, w które strony kręcicie. Ja kręcę wokół własnej osi w prawo, a potem ze sobą w lewo.
I znowu to samo. Ja cały czas sobie na bieżąco dokręcam w prawo. Dzięki temu wiem, że ten warkocz będzie taki stabilny i mocny, żeby mi się nie rozkręciły, bo niestety lubią się rozkręcać. Dobra, i teraz znowu dobieram trochę do prawej części, skręcam razem w jedną stronę. Teraz dobieram do lewej części, skręcam w tą samą stronę i obie skręcam ze sobą w przeciwną. Prawdopodobnie mam tam mega bałagan z tyłu, nie widzę, co robię, nie jest tak łatwo zrobić twista nie widząc go, ale jak widać da się. Trzeba się tylko trochę pomęczyć. Znowu dobieram do prawej części, skręcam w jednym kierunku i do lewej, skręcam w tym samym i w przeciwnym ze sobą. No dobra, to teraz Wasza kolej. Twórzcie fryzury na bazie twista i chwalcie się koniecznie, co Wam wyszło. A my widzimy się już jutro w kolejnym dniu wyzwania warkoczowego. Do zobaczenia, pa pa!